Czy wiesz, jak zrobić chrupiące placki z cukinii? Nie wiesz? To zaraz się dowiesz. Te placki są do schrupania. Nieważne, jakiego koloru cukinię wybierzesz, z każdej wyjdą Ci dobre placki, jeżeli będziesz pamiętać o tym, żeby zetrzeć je na grubych oczkach tarki, posolić solidnie, a potem odstawić na 20 minut. Kluczowym krokiem jest dobre odciśnięcie miąższu od soku. Zobacz, jak dużo soku powstanie Ci z jednej średniej cukinii. Jeśli jesteś fancy, soku możesz użyć na przykład do margarity, a jeśli nie jesteś fancy, po prostu go wylej i dodaj resztę składników do swojej cukinii i smaż na bardzo, bardzo rozgrzanym oleju wymieszane ciasto. Tak powinno wyglądać. To bardzo proste i cudowne. Placki smażę po mniej więcej 3 minuty z każdej strony, muszą być złociste. Najlepiej smażą się na średniej mocy palnika. Te placki będą smakować idealnie ze wszystkim, nawet z cukrem. Ale ja lubię je z łososiem i jajkiem poché. A ty z czym je zjesz?